Cześć wszystkim, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będę rysowała markerami akrylowymi i będą to prace zarówno na papierze, płótnie, ceramice, szkle, plastiku, a także na drewnie. Mam nadzieję, że niczego nie pominęłam. Jeżeli więc pracujecie na co dzień z tego typu narzędziami lub po prostu lubicie malować akrylami, markerami akrylowymi, jesteście ciekawi, jakie efekty można osiągnąć na różnym podłożu, serdecznie zapraszam, lecimy dalej. Zanim jednak przejdziemy do konkretów, pamiętajcie o subskrypcji kanału, tak aby być ze mną na bieżąco i ze wszystkimi treściami, które dodaję. Dziś pokażę Wam, jak maluję markerami akrylowymi na różnych powierzchniach. Od papieru przez płótno, ceramikę i drewno, aż po szkło i plastik. To nie tylko test, ale też sposób na pokazanie, jak uniwersalne potrafią być te narzędzia. Wszystko, co dziś zobaczycie, powstało przy użyciu markerów akrylowych marki Loozz Art. Pracuję z nimi od dłuższego czasu. I tak, mamy tutaj przygotowane materiały i zaczniemy sobie od papieru. Blok do akwareli o gramaturze 240 g na metr kwadratowy. Taki papier dedykowany jest również do akrylu, gwaszu, tuszu, kredek, pasteli, ołówka czy węgla. To gruby, chłonny papier. Taka powierzchnia też dobrze trzyma pigment i nie faluje pod wpływem wilgoci. Następnie przygotowałam okrągłe płótno, ale jest ono nietypowe, bo z tyłu jest magnes. Można namalować z przodu grafikę na tym płótnie, a później przykleić na przykład na lodówce. Bardzo ciekawe rozwiązanie. W kolejnej części filmu będę rysowała markerami akrylowymi na drewnie, właściwie na takiej sklejce. I mamy tutaj taką drewnianą zakładkę do książek, praktyczne i przyjemne w jednym. Doniczka ceramiczna i tutaj również wykonam jakąś prostą grafikę. I mamy szkło z pokrywą, właściwie słoik, więc będzie malowanie na szkle. No i tutaj taki malutki kubeczek, pojemniczek plastikowy do przechowywania drobiazgów. Uznałam, że do testów nie potrzebuję większej powierzchni, dlatego zobaczymy, jak sprawdzi się w praktyce. Oczywiście przed nałożeniem pierwszej warstwy markerów wszystkie przedmioty należy oczyścić z kurzu, z zabrudzeń, przygotować odpowiednio podłoże tak, aby marker mógł swobodnie pracować i żeby nie było błędów podczas rysunku markerami. No dobrze, i zaczniemy sobie od płótna. Zaczynam od delikatnego szkicu ołówkiem, używam lekkiego nacisku, żeby w razie potrzeby móc łatwo poprawić kształty. Przyznam szczerze, że już dawno nie malowałam na takim formacie. Jeśli chodzi o takie sprawy techniczne, to pamiętajcie, że marker lepiej przylega do czystej powierzchni, dlatego warto dobrze się wcześniej przygotować, tak aby nie było jakichś błędów podczas rysunku. Będę malowała abstrakcyjny zachód słońca. Kompozycja na kole wymaga dobrej organizacji przestrzeni, żeby się tak naprawdę nie zgubić w kierunkach i kształtach. Markery akrylowe generalnie dobrze kryją, ale też pamiętajmy o tym, że na niektórych powierzchniach trzeba będzie nałożyć drugą warstwę, tak aby te warstwy były wyraziste i intensywne. Możemy malować warstwowo. To jedna z największych zalet tych narzędzi. Pamiętajmy, błędy są częścią procesu, więc warto mieć na to jakąś przestrzeń. Na końcu wykonałam taki delikatny obrys cienkopisem. Praca jest gotowa. Czas na ceramikę. Pamiętajcie, że doniczki czy słoiki mają okrągły kształt, więc nie są one płaskie. Trzeba mieć to na uwadze tak, aby wygodnie nam się pracowało. Wykonuję szkic ołówkiem. Będzie to biały miś z serduszkiem. To prosty projekt, idealny też do testowania białego koloru na ceramicznej powierzchni. Pierwsza warstwa może nie pokryć nam całkowicie tej powierzchni doniczki, ale to normalne. Markery generalnie nie zachowują się tutaj jak farba akrylowa, gdzie po pociągnięciu jednym ruchem pędzla mamy stuprocentowe krycie. Po wyschnięciu możemy spokojnie nałożyć kolejną warstwę. Pamiętajcie też, że jeśli chodzi o malowanie markerami czy rysunek markerami, możemy najpierw położyć warstwę ciemniejszą i na ciemniejszą jaśniejszą lub odwrotnie. No w zależności od jakiego też efektu oczekujemy, możemy właśnie tym jakby podmalówkiem ciemnym tonować nasze kolory. Używałam tutaj końcówki pędzelkowej, natomiast precyzyjnej, czyli końcówka fine do konturowania. Finalnie dodaję też obrys, taki cienki, czarny liner wzmacnia formę i wydobywa również szczegóły. Gotową grafikę warto zabezpieczyć. Może to być lakier akrylowy w sprayu lub jakiś inny płynny lakier, który po prostu z czasem nam nie zetrze tego naszego rysunku. I przechodzimy już do drewnianej zakładki do książki. Mamy taką sklejkę gładką, ale za to chłonną. Robię również tutaj luźny szkic kwiatów, bez szczegółów, bez realistycznych efektów, bardziej w takim stylu dekoracyjnym, graficznym. Malujemy fioletowym kolorem tło, a później nakładamy kolejną warstwę, żeby uniknąć prześwitów. Na surowym drewnie pierwsza warstwa szybko wsiąka, dlatego warto odczekać i budować ten nasz kolor etapami. Na koniec dodaję liście, łodygi, kilka szczegółów. Praktyczne, własnoręczne wykonanie, a do tego bardzo oryginalne.
I mamy kolejne podłoże, czyli papier. Wykonałam delikatnie szkic delfina, więc już od razu przechodzę do koloru. Używam kilku odcieni koloru niebieskiego i dzięki numeracji markerów łatwo odnaleźć odpowiednie kolory w różnych zestawach. Jeden zestaw markerów posiada markery z dwiema różnymi końcówkami, brush i fine, natomiast drugi zestaw tych markerów posiada tylko końcówkę fine, no ale za to mamy dwukolorowe pisaki. W każdym razie wszystkie są ponumerowane, więc jeżeli ktoś pracuje z większą liczbą zestawów, łatwiej jest odnaleźć kolor tak, żeby była zgodność, żeby po prostu się nie pogubić. Bardzo ważne jest to, żeby sobie zrobić próbnik obok, na jakiejś czystej kartce, sprawdzić kolory przed nałożeniem na naszej właściwej powierzchni. Niektóre kolory wyglądają inaczej. Z zewnątrz na obudowie mają inne odcienie niż to, co widzimy na kartce papieru, więc zachęcam do tego, żeby zrobić sobie próbnik, jest numeracja, łatwiej będzie nam odnaleźć. Koloruję zgodnie z kierunkiem, który podkreśla kształt ciała delfina. Ważne jest to, żeby zostawić też takie białe pola, które imitują odbicie światła. Przejście tonalne wykonuję końcówką pędzelkową. Tutaj na płetwach też używam troszkę ciemniejszych tonów. Brzuch cieniuję delikatnie szarością. Dzięki temu sylwetka nie wychodzi tak płasko, tylko nabiera trójwymiarowości. No i teraz pora na szkło. Wezmę tutaj taki słoik z metalową klamrą, będę w nim przechowywać jakieś drobiazgi. Na bocznej ściance maluję grafikę, łukowatą kredkę w kształcie tęczy. Malowanie na szkle jest wyzwaniem.
Bo po pierwsze słoik jest okrągły, więc trudno o stabilne oparcie ręki, a po drugie szkło jest też śliskie, może pigment się ścierać. Możemy nawet przez przypadek palcem czy ręką wytrzeć to, co namalowaliśmy, więc musimy po prostu czekać, aż warstwa wyschnie. Trzeba uważać, żeby po prostu nie dotknąć mokrej powierzchni. Praca wymaga cierpliwości i spokoju, dlatego tutaj zdecydowanie nie warto się spieszyć. Efekty końcowe wychodzą super, jednak trzeba pracować bardzo delikatnie, roztropnie, uważnie, bo nie trudno o pomyłki, błędy lub przypadkowe przetarcia. Na koniec test na plastiku. Maluję na małym przezroczystym kubeczku do przechowywania właśnie różnych drobiazgów. Tutaj będę przechowywała jakieś drobne koraliki, guziki czy inne dekoracyjne elementy. Tym razem bez szkicu, po prostu tak spontanicznie. No i jakie mamy wnioski? Marker dobrze przylega do powierzchni, nie spływa, nie zostawia też smug. Przy prostych wzorach ważna jest kolorystyka. I mimo że to jest wzór bardzo banalny, dziecinnie prosty, ale jeżeli wybierzemy nieodpowiednie kolory, to będzie jeszcze po prostu gorzej. Przy prostych wzorach ważna jest właśnie kolorystyka. Odpowiednie zestawienie barw daje taki przyjemny efekt, nawet przy niewielkim nakładzie pracy. Przed właściwym malowaniem też zawsze warto sobie zrobić próbnik. Warto też wiedzieć, jak wygląda kolor po wyschnięciu. No i na koniec mamy tutaj efekty końcowe. Możecie się przyjrzeć, zobaczyć, jak markery akrylowe spełniły swoją funkcję. Pamiętajcie też, że malowanie zarówno farbami, jak i markerami to jest proces. Efekt końcowy to tylko tak naprawdę fragment drogi, który widać, ale wszystko zaczyna się od przygotowania, od testów, warstw, korekt, przemyśleń. To te etapy decydują, jak wygląda końcowy obraz czy dany projekt. Markery akrylowe to wdzięczne narzędzie. Odpowiednie są do wielu podłoży, ale każdy z nich wymaga innego podejścia. Eksperymentujcie, testujcie, twórzcie. Najwięcej uczymy się też w praktyce.
No dobra, i to tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że okazał się być dla Ciebie pomocny. Jeżeli pracujecie z markerami akrylowymi, to chętnie przeczytamy komentarz pod tym filmikiem. Dajcie znać, jakich markerów akrylowych używacie do swojej pracy, co najczęściej rysujecie. Chętnie się zainspirujemy. Mile widziana subskrypcja i łapka w górę. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i do następnego. Pa!